Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideobloga Baba Odpowiada, w którym odpowiadam na najczęściej zadawane mi pytania przez moje klientki i osoby, które śledzą mnie w mediach społecznościowych i czytają mojego bloga www.babskietabu.pl. Dziś wybrałam pytanie Ewy, dlatego że to pytanie pojawia się niezwykle często w kontekście poszukiwania swojej misji życiowej, celu swojego życia, spełnienia zawodowego i w ogóle pomysłu na karierę zawodową. Ewa zapytała mnie tak, jak odkryć, kim naprawdę jestem? Dlaczego o tym opowiadam? Nazywam się Katarzyna Bogusz-Przybylska, jestem terapeutką, coachem i trenerką w podejściu skoncentrowanym na rozwiązaniach. I to, czym się w życiu zajmuję, to przede wszystkim pomoc kobietom, ale także mężczyznom, w tym, by czuli się w życiu dobrze, by czuli się dobrze ze sobą i ze wszystkimi decyzjami, które podejmują, czy krokami, które w życiu robią. W moim przekonaniu podstawowym elementem niezbędnym do tego, aby czuć się w życiu dobrze, jest zaakceptowanie siebie. Dlatego materiały, które publikuję w internecie, czy warsztaty, które prowadzę, wystąpienia, których się podejmuję, krążą wokół właśnie tematyki akceptacji siebie i tego, co z akceptacją siebie jest bezpośrednio związane, czyli pewności siebie, poczucia własnej wartości czy samooceny. Pytanie Ewy o to, jak naprawdę odkryć, kim się jest, to jest pytanie, które bardzo mocno zahacza o pierwsze kroki w budowaniu akceptacji siebie. Bo pierwszym krokiem, który prowadzi do akceptacji siebie, jest poznanie siebie. A poznanie siebie to nic innego jak odkrycie, kim naprawdę jestem. Jak to zrobić? Odkrywanie siebie to jest proces i to, co ja dzisiaj tutaj krótko w tym nagraniu chciałam powiedzieć, to trzy podstawowe elementy czy składniki tego procesu poznawania siebie, nad którymi warto się skupić, którym warto poświęcić trochę czasu. Bo odkrycie siebie, zwłaszcza jeśli mamy takie poczucie, że straciliśmy poczucie tego, kim jesteśmy, czy potrzebujemy na nowo odkryć siebie, to jest taki proces, który potrzebuje czasu. I my oczywiście możemy przejść przez to samodzielnie, przez ten proces. Możemy czytać książki rozwojowe, możemy robić różnego rodzaju bezpłatne ćwiczenia, które ja również udostępniam. Natomiast nie da się ukryć, że ten proces idzie sprawniej w momencie, kiedy mamy wsparcie kogoś z zewnątrz. I mogą tu pomóc kursy online'owe, które zawierają wsparcie osoby profesjonalnej, takie kursy jak na przykład mój kurs Zaakceptuj siebie, ale w moim przekonaniu znacznie bardziej pomaga bezpośrednia rozmowa, bezpośrednia konsultacja. Więc jeżeli po tym nagraniu uznasz, że te metody, które Ci proponuję, są niewystarczające, zbyt trudne, albo nieskuteczne, albo już tych rzeczy próbowałaś i nadal masz poczucie, że to nie działa, to bardzo zachęcam Cię i zapraszam Cię serdecznie na indywidualną konsultację. O tej konsultacji możesz przeczytać więcej na mojej stronie www.babskietabu.pl. No ale do sedna. Jak dowiedzieć się, kim naprawdę jestem? Jakie powinny być pierwsze kroki? Po pierwsze, my nie przychodzimy do naszego tu i teraz znikąd. Ja zwykle mówię o tym, że my przez życie idziemy z pewnym plecakiem, z pewnym bagażem i warto, żeby wiedzieć, kim jestem, warto pochylić się nad tym, co my w tym plecaku, co my w tym bagażu mamy. I tutaj mówię przede wszystkim o tym, że warto przeanalizować swoją przeszłość. To znaczy, warto przyjrzeć się temu, co nas w życiu spotkało i jakie najważniejsze elementy naszego życia wpływają na nasze samopoczucie i na to, kim jesteśmy tu i teraz. I taki najprostszy przykład, który przychodzi mi do głowy, to na przykład fakt, czy skończyłyśmy studia, czy mamy jakiś tytuł licencjacki, magisterski, inżynierski i jak to się stało, że go zdobyłyśmy. Czy to była nasza decyzja, czy to była decyzja podjęta pod wpływem rówieśników, czy to była decyzja podjęta pod naciskiem rodziców na przykład, czy w ogóle otoczenia rodziny, bo nie wiem, są osoby, które pochodzą z rodzin na przykład lekarskich i tam jest w zwyczaju, że kolejne pokolenia dzieci stają się lekarzami. Więc przeszłość, przyjrzenie się tego typu wydarzeniom, sytuacjom, wyborom, to jest pierwszy krok, który warto podjąć czy zobaczyć z perspektywy szukania odpowiedzi na pytanie, kim naprawdę jestem. Nie ukrywam, że to jest dość trudny krok, bywa nieprzyjemny, ale niesie za sobą bardzo ważne owoce i bardzo ważne refleksje, które mamy, bo zaczynamy lepiej rozumieć siebie i lepiej rozumieć nasze funkcjonowanie tu i teraz. Drugi element, czy drugi aspekt, nad którym warto się zastanowić, to jest to, jakie role ja pełnię w życiu. Kim ja w tym życiu jestem z perspektywy ról. Być może jestem siostrą, na pewno jestem czyjąś córką, być może jestem żoną, a może partnerką, a może jestem osobą samotną, może jestem osobą pracującą na etacie, a może wcale nie, może jestem osobą, która ma swoją firmę i pełnię rolę właścicielki firmy. Może jestem mamą, może jestem koleżanką, przyjaciółką i tak dalej, i tak dalej. Warto spojrzeć na swoje życie i na swoje tu i teraz przez pryzmat ról I też trochę te role już można priorytetyzować, czyli zastanawiać się nad tym, które z tych ról są dla nas w życiu najważniejsze i jakie my chcemy być, bo nie tylko jakie jesteśmy, ale też jakie chcemy być w tych rolach, jaką chcę być córką, jaką chcę być mamą, jaką chcę być menedżerką, czy jaką chcę być właśnie bizneswoman. To są takie dwie podstawowe rzeczy, czyli przeszłość, czyli taka droga, skąd ja przyszłam do tu i teraz, jakie ważne wydarzenia w moim życiu mnie ukształtowały, co one mi dały, jakie cechy dzięki nim rozwinęłam. I druga rzecz, role. Trzeci bardzo ważny element, który mówi o tym, kim naprawdę jesteśmy, to są nasze wewnętrzne wartości. Ja o wartościach mówię bardzo dużo, bo jestem głęboko przekonana, że wartości są kluczem do szczęścia i spełnienia, ale też do akceptacji siebie. Dlatego tak ważne jest i tak bardzo zachęcam do tego, aby swoje wartości wewnętrzne poznać. Wartości wewnętrzne to są takie drogowskazy, które nami w życiu kierują. I zarówno w naszej przeszłości, jak i w naszej teraźniejszości, ale kierują też naszymi emocjami, potrzebami i tym, jak my się w życiu czujemy. Dlatego one mają tak ogromne znaczenie na to, kim jestem w życiu. Więc jeśli chcesz siebie poznać, jeśli chcesz się dowiedzieć, kim jesteś i odnaleźć na nowo, czy zbudować na nowo swoją tożsamość, wartości również będą tutaj ogromnym kluczem. Więc to są trzy takie metody, które warto poznać, które warto spróbować wykonać. Po pierwsze, powrót do przeszłości, czyli zastanowienie się nad tym, jakie najważniejsze wydarzenia w Twoim życiu Cię ukształtowały i jakie cechy dzięki nim rozwinęłaś, czy umiejętności, jaką wiedzę zdobyłaś. Drugi sposób to jest określenie, jakie role pełnisz w życiu i jak Tobie z tymi rolami jest. I trzecie to są poznanie swoich wewnętrznych wartości, którymi się w życiu kierujesz. Jest jeszcze jeden taki bardzo ważny aspekt, tylko to jest taki aspekt, który nie każdego przekonuje i nie każdy chce się nim zająć, nie każdy wierzy, że to ma sens. Natomiast to jest taka dziedzina czy obszar, który mnie bardzo fascynuje i w który ja głęboko wierzę, a mianowicie jest to obszar epigenetyczny. Epigenetyka to jest taka nowa dziedzina, która mówi o tym, że nie wszystko, co niesiemy w swoim życiu, zwłaszcza jeśli mówimy o takim bagażu emocjonalnym, to jest coś, co należy do nas. Epigenetyka mówi, że wiele różnych reakcji emocjonalnych my tak jakby odziedziczyliśmy po naszych przodkach. W psychologii to się nazywa przekazem transgeneracyjnym. U Berta Hellingera, Bert Hellinger mówi o pewnych takich przepływach energetycznych w systemach rodzinnych. I to brzmi być może dla Ciebie magicznie, być może niewiarygodnie, być może uznasz, że to jest bzdura. Natomiast rozważenie też tego, kim byli moi przodkowie, jaka była ich historia życia, co oni ważnego w swoim życiu przeżyli, może też mieć wpływ na Twoje samopoczucie i określenie tego, kim Ty jesteś. Natomiast, żeby to zrobić, no to tutaj łatwiej jest już przyglądać się temu z kimś. I mogą Ci pomóc w tym warsztaty, ale mogą Ci pomóc też w tym po prostu rozmowy z różnymi osobami. Jeśli chciałabyś mi zaufać i chciałabyś taką rozmowę odbyć ze mną, to ja Cię bardzo serdecznie zapraszam na konsultację indywidualną. O konsultacjach indywidualnych, o tym, jak one wyglądają, czemu służą, ile kosztują, dowiesz się z mojej strony www.babskietabu.pl/sklep. To jest moja odpowiedź na pytanie, jak dowiedzieć się naprawdę, kim jestem, jak odkryć, kim naprawdę jestem. Jestem bardzo ciekawa, czy te metody są Ci bliskie, czy już ich być może próbowałaś, czy to jest coś nowego, czy masz ochotę spróbować. Napisz mi o tym w komentarzu, bardzo Cię o to proszę. Zapraszam Cię również do oglądania innych odcinków tego wideobloga Baba Odpowiada, ale także do słuchania mojego podcastu, który się nazywa Babskie Tabu. Podcast znajdziesz nie tylko na mojej stronie www.babskietabu.pl, ale także we wszystkich aplikacjach podcastowych, więc jeśli masz jakąś ulubioną, to koniecznie mnie tam znajdź i posłuchaj. Zapraszam Cię również do śledzenia mnie w mediach społecznościowych, gdzie co tydzień znajdziesz nowe materiały ode mnie, no a także oczywiście do czytania moich artykułów na blogu www.babskietabu.pl. Jestem bardzo ciekawa, czy to nagranie Ci się przydało, czy widzisz w nim wartość. Koniecznie się tym ze mną podziel i do zobaczenia w następnych odcinkach wideobloga.